Więc ja sobie siedzę spokojnie z rodziną, oglądamy Fame MMA, jemy popcorn i nagle Kacper zaczyna mówić: Lexy powiedziała to, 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 to. I ja tak siedzę, I was like, oh, okay, I said that. Ja serio, jak z początku usłyszałam swoje imię, jak Kacper powiedział moje imię, ja zapomniałam przez chwilę, że ja w ogóle jestem osobą publiczną i że ja ich znam. Ja oglądałam, ja byłam tak wkręcona i nagle on mówi Lexy, ja miałam takie: what? Wait, what? A potem ogarnęłam, że oh my god, przecież ty byłaś w Team X. Anyway, moje odczucia, no powiedziałam to, co powiedziałam i nie cofam tego, więc jakby I said what I said. Ja miałam do... Nie! Nie, nie, nie wydaje mi się. Ja powiedziałam to, co powiedziałam i nie cofam tych słów. Tak, podobała mi się konferencja, ale nie podobał mi się jeden wątek. Nie podobał mi się wątek, jak Bartek wszedł na scenę.